Dzień dobry, nazywam się Jakub Mucha i jestem product ekspertem w salonie Mercedes-Benz. Zapraszam Państwa na przedstawienie najważniejszych zmian faceliftingu klasy E. Pierwsze zmiany, które rzucają się w oczy, to wygląd zewnętrzny. Samochód zyskał wydłużoną maskę z wypukłościami Power Dome oraz nowocześniejsze reflektory z przodu. Z tyłu można zauważyć charakterystyczne dla obecnej gamy Mercedesa dzielone światła. Zostały też dodane nowe wzory felg. W środku dużą zmianą jest zupełnie nowy design kierownicy z dzielonymi poprzeczkami oraz z poprawioną funkcjonalnością gładzików do obsługi ekranów. Dodatkowo wszystkie przyciski fizyczne zostały zastąpione dotykowymi. Wraz z faceliftingiem klasa E zyskuje asystenta wnętrza MBUX, czyli system, który można obsługiwać zarówno głosowo, jak i gestami. Wypowiadając odpowiednie hasło, możemy wykonywać połączenie, wyznaczyć cel nawigacji czy zmienić określone parametry samochodu, np. kolor oświetlenia ambiente. Kolejną z innowacji są silniki hybrydowe plug-in. Połączenie silnika elektrycznego z silnikiem wysokoprężnym bądź benzynowym daje możliwość bezemisyjnej jazdy w mieście, zwiększoną dynamikę oraz oszczędność na paliwie. W wersji z silnikiem diesla wspólnie działa dwulitrowy silnik o mocy 194 konie mechaniczne oraz silnik elektryczny o mocy 122 konie mechaniczne. W wersji benzynowej również mamy dwulitrową jednostkę konwencjonalną, która także współpracuje ze 122-konną jednostką elektryczną. Dodatkowo wersje hybrydowe od faceliftingu są dostępne z napędem na 4 koła. Wiele zmieniło się także wśród najmocniejszych wersji silnikowych klasy E. Przód został mocno przeprojektowany i już od wersji silnikowej 53 dostaniemy charakterystyczny dla AMG grill z pionowymi lamelami oraz zmodyfikowane wloty powietrza. Z tyłu w oczy rzuca się układ wydechowy AMG z okrągłymi końcówkami rur wydechowych oraz nowy zderzak. W klasie E dostępne są trzy wersje silnikowe z oznaczeniem AMG. Rzędowa 3-litrowa szóstka o mocy 435 koni mechanicznych i momencie obrotowym 520 Nm oraz dwie wersje z 4-litrowymi silnikami V8. E63 o mocy 571 koni mechanicznych i 750 Nm oraz najmocniejsza wersja E63S o mocy 612 koni mechanicznych i momencie obrotowym 850 Nm. Serdecznie zapraszam Państwa do naszych salonów do zapoznania się z ofertą nowej klasy E.